Zatrzymajcie się! Powinniśmy tu poczekać.
Bruno, przecież ten tunel ma tylko jeden wyjazd.
Tak, wszyscy to wiedzą. Jedźmy po niespodziankę.
Ja tutaj zostaję.
Tylko nas opóźniasz, Bruno.
Nieprawda. Po prostu słucham wskazówek. Wy nigdy nie słuchacie.
Jak chcesz. My jedziemy, prawda, Wilson?
Tak, ruszajmy.
Ale przez to ominie was...
Niespodzianka!
A! Edziu!
Przepraszam, kolego. Mam wskazówki. Gotowy? Oto one.
Wiedziałem, że trzeba czekać. Czerwony znaczy stop, a zielony jedź. O, stary tor jest otwarty!
Tak, zgadłeś. Hej, nie trać czasu, jedź tam!
Wilson, Koko, wracajcie! Pomyliliście się! Nie to nie. Róbcie sobie co chcecie. Będę miał niespodziankę dla siebie.
Zaraz coś się wydarzy.
Mhm, tak. Już za chwileczkę.
To jest objazdowe kino! Tego się zupełnie nie spodziewałem!
A teraz zobaczycie super ciuchcie w zupełnie nowym filmie akcji.
Najnowszy film o superciuchci! To najlepsza niespodzianka na świecie!
Kto jest silny, pomocny i wykona każde zadanie?
Superciuchcia!
Zgadza się!
Na świst pary! To niesamowite! Nasz prywatny pokaz i... O, nie ma tu Wilsona ani Koko. A my zawsze razem oglądamy filmy o superciuchci.
Boczek, coś ty narobił!
Bo ty strasznie pędzisz!
Wcale, że nie!
Wcale, że tak!
A, a.
O, rety!
A. Uff, dzięki, Koko. To cud, że zdążyłaś.
Super ciuchcia ma rację. Bardzo przydatny manewr.
Tak, świetnie ci wyszedł, chociaż jechałaś tyłem. Hmm, ja bym tak nie potrafił.
Co ty gadasz? Jesteś naprawdę zdolny. Musisz uwierzyć w siebie. Poćwiczymy, gdy wrócisz.
Dzięki, Koko, masz rację. Dalej pojadę sam. Do zobaczenia.
Uwaga wszyscy, proszę na miejsca.
A ja tak ciężko trenowałam. Co za pech.
Cisza na planie i akcja! O, cięcie! Niech ktoś naprawi światło. Zaczynamy od nowa.
Teraz albo nigdy. Pokażę super ciuchci, czego się nauczyłam.
Zaczekaj!
Wszystko gotowe?
Ej, super ciuchcio, coś ci pokażę!
Koko, Koko, co ty robisz? Koko, zatrzymaj się!
Nie wchodzić przed kamerę!
Stój, Koko!
Co ty wyprawiasz? Mój wagon!
Nie gniewaj się, ale musiałem.
Ależ ty mnie uratowałeś.
Rzeczywiście wspaniale. Niesamowite.
Co za imponujący manewr. Trzeba mieć wielką odwagę i jeszcze większą sprawność. Sam bym tego nie zrobił lepiej.
Ja tylko pomogłem przyjaciółce.
Jesteś nadzwyczajny. Naprawdę pierwsza klasa. Wilson, piasek! Piasek Wilson!
Jej! O, lodowa jaskinia! O rety! <laughs> O rety!
Tu jest wprost ciuchciastycznie.
Za mną! Zwiedzimy ją sobie! Jest wspaniała! Niesamowita!
Odlotowa! Ostrożnie! Raz i dwa i ciuch, ciuch!
Oj! Laura kazała zamknąć pokrywę. Cała naprzód! A? A niech to! Piasek mi zamógł. Jak ja teraz podjadę pod górę bez piasku? Całe szczęście, że mogę włączyć silnik. No tak! Może mój silnik ogrzeje także i piasek. Wilson, geniusz z ciebie! No, a teraz do roboty! Udało się!
No pięknie, ktoś nadjeżdża, a tu robota nieskończona. Wilson, gdzie jesteś?
Tu jestem! Ty chyba nie w tę stronę!
Wilson, a ja ciebie szukam!
Cześć, Olga! Powodzenia!
Witajcie, moje ciuchciaki! O, tory są pięknie wysypane piaskiem.
Hurra! Udało się! Udało!
Chciałem ci zaliczyć egzamin aż do teraz. Nie zdałeś.
Ale, ale ja już nie byłem przymocowany do wagonu.
Iwo...
Smyczek.
Jak... Jak, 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 jak miło cię widzieć.
Dobra, chcę pogadać o Koko.
Obawiam się, że nie zdała.
Z powodu tego twojego urządzenia piszczało, chociaż nic złego nie zrobiła.
Tak, ale procedury ministerstwa wymagają.
Pamiętam, że kiedy odbierałem swoją odznakę z recyklingu, pewien młody człowiek zdawał egzamin, który w przyszłości miał dać mu prawo do egzaminowania innych. Pamiętam też, że kiedy odebrałem odznakę, to ze szczęścia zatrąbiłem w nieodpowiednim momencie.
Moje nerwy.
A kto się wtedy tak przestraszył, że przewrócił egzaminatora i chciał do mamusi? Oblałbyś ten test, gdybym nie przyznał, że to była moja wina.
E, masz rację. Koko, zdajesz egzamin jeszcze raz.
I tym razem nie używaj tego trzęso czegoś tam.
Iwo zabierze to do recyklingu. <laughs> Hej, a co będzie ze mną? Zdałem?
O, e, <clears throat> tak, przepraszam. Dobrze się spisałeś. Zasłużyłeś na odznakę.
Jak tam, Wilson? Gotowy do występu?
Trenuję, Cezary.
Na pewno masz okropną tremę. Ja bym miał.
Będą tak gadać i gadać.
Mogę być teraz z przodu?
Jasne. Chodź, Buczek, zamienimy się.
Wszyscy rozmawiają o twoim wieczornym programie.
Coś ty?
Tak, tak. Całe stacyjkowo będzie cię oglądać.
To lepiej wezmę się do pracy.
Powodzenia!
Zaczniemy od początku. Nutka? Buczek? Gdzie jesteście? Och, do licha! Zabrali wagon z kamerą! Buczek! Nutka! Tu jesteście! Co wy robicie?
Nie gniewaj się.
Zagapiliśmy się. Zabraliście mi wagon bez pytania. Zostało mi dziesięć minut do programu. Przepraszamy. Może jeszcze zdążę. Powodzenia! Będziemy cię oglądać. O, rety, to strasznie daleko.
Uwaga! Zostało jeszcze dziesięć sekund.
Pośpiesz się, Wilson.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
Jestem!
Trzy, dwa, jeden.
Witajcie, tu mówi Wilson, wasz reporter kolejowy prosto z nowo otwartego wiaduktu. Najnowsza wiadomość, wiadukt jest znowu czynny. A ja pierwszy przejadę na drugą stronę. Uważajcie!
Wilson naprawdę się do tego nadaje.
O tak, ma talent.
Och, jestem dumny z naszych ciuchciaków.
Wilson zostanie gwiazdą.
Koła się toczą jak po maśle! Och, to nie ten głos! <clears throat> Perfekto! Słowo waszego asa, wiadukt pierwsza klasa. Mówił wasz reporter kolejowy Wilson. Do zobaczenia! Żegnam!
Może chcesz się zamienić? Ja się zajmę sokiem, a ty magazynem, gdzie nikt ci nie będzie zawracał głowy.
Zgoda!
I fiu! Dobrze, najpierw owoce. O, to wcale nie jest takie proste. Ojej! O! O! Pszczoły! O, zostawcie mnie, proszę! O, pomocy, ratunku! Chyży, pomóż mi! Strąciłam gniazdo pszczół i teraz mam w środku cały rój.
Spokojnie, nie bój się. One tylko szukają nowego domu.
Ale chyba nie chcą zostać tutaj.
Wyperswadujemy im to miodem.
Miodem?
Tak, pszczoły lubią miód. Jest w sokowirówce obok podajnika szklanek.
Ojej, to było niechcący.
Teraz rozumiesz, o czym mówiłem?
Och, najgorsze, że to wszystko moja wina. Musimy jak najszybciej znaleźć im nowy dom. O, nowy dom bardzo im się spodobał.
Tak, masz rację. Teraz wracajmy do roboty, zanim Frostini pęknie ze złości.
Tak, będziemy pracować jak te pszczółki, a najważniejsze, że na świeżym powietrzu.
Lody, wiozę lody, lody tutti frutti. Są smaczne, są zdrowe, są bardzo lodowe.
Ja poproszę rożek sernikowy.
Wielkie dzięki.
Dalej, Wilson!
Lody, lody, tutti frutti!
O, o.
Wilson, jak ci idzie?
Świetnie! Dzięki! Mogłem go poprosić o pomoc. Teraz już za późno. Och.
To niesłychane! Gdzie ten Wilson?
Przecież kiermasz lodów nie może się odbyć bez lodów. Kompletna katastrofa.
Dałem słowo, że nie nawalę. Muszę poprosić o pomoc, choćbym się miał ośmieszyć przed yy, Frostinim.
Lody, lody, tutti frutti, są smaczne, są zdrowe, są...
Zaczekaj! Frostini! Wieki temu miałem dowieść lody na kiermasz, ale tak dobrze się z tobą bawiłem, że zupełnie straciłem poczucie czasu.
Nie martw się, Wilson. To się często zdarza w moim towarzystwie.
Jestem spóźniony, a wagony są ciężkie. Pomóż mi, albo dzisiaj nikt nie spróbuje twoich nowych lodów.
Nie można do tego dopuścić. Avanti!
Awa, co?
Avanti, to znaczy dalej w drogę!
Uff, bardzo ci dziękuję.
Dobrze się pieni. Ale źle się spłukuje.
Teraz jestem świeżutki jak e, szczypiorek.
Nie o taki efekt mi chodzi.
Tylko ostrożnie, Edziu.
Ach.
<laughs> Od razu le...
Słyszeliście?
Uwaga, ciuchcie! Wszyscy do tyłu! Prędzej!
Na świst pary!
Hmm. Jeden z filarów popękał.
Naprawisz to?
Tak, ale muszę wylać cement, który nie zastygnie do jutra.
Do jutra? Na świst pary! A co będzie z paradą?
Twardo jak skała.
O, jak skała, bracie!
Zanim zaczniemy, chciałabym coś powiedzieć.
O, szykowna pani.
Było mi trudno podjąć tę decyzję, ale teraz, kiedy już zwiedziłam stacyjkowo, nawet dość dobrze je zwiedziłam, <laughs> czuję, że naprawdę udało mi się poznać to urocze miasto. Wszyscy tak się starali, by mnie powitać. To zaszczyt być waszą burmistrzynią.
O, brawo!
Szanowna pani, chciałbym panią przewieźć na drugą stronę.
<laughs> Będzie mi miło.
O, kawał mosiądzu. Ciekawe, kto to zgubił.
Przepraszam, mogę to wziąć? Będzie pasować do mojej kolekcji.
Skoro ci się przyda.
Ojej, dzięki!
Lepiej trafić do kolekcji niż na śmieci.
Jak ja to teraz posprzątam?
Nic się nie martw, ja się tym zajmę.
Super! Ten chyży to porządny parowóz.
I gotowe. Już możesz jechać.
Wielkie dzięki! Co to było?
No ładnie.
O, puchar! A niech to!
Strasznie jestem ciekaw, kto zdobędzie nagrodę.
Nie ten, kto powinien.
Witam wszystkich. Dobry wieczór. Zebraliśmy się tu dzisiaj, by wyróżnić pewną specjalną ciuchcię, a nagrodę pomoże mi wręczyć ktoś, kogo już znacie. Denzel, mój siostrzeniec.
Siostrzeniec?
Wiedziałeś coś o tym?
A niby skąd?
Tak, Denzel zgodził się trochę mi dzisiaj pomóc.
Znaczy, był szpiegiem?
Zgadza się. Wiedziałam, że w mojej obecności będziecie się bardzo starać, natomiast przy nim pozostaniecie sobą.
Perfekto!
Ale teraz do rzeczy. Nagrodę otrzymuje...
Chyży!
Ale super!
Brawo!
Gratulacje dla ciuchci roku.
Doskonale, staruszku.
Dzięki, Denzel.
Kangury są niesamowite.
Ej, Wilson, jak wysoko skacze kangur?
Skacze wysoko jak żółwia oko.
He? A może raczej pawiana?
Nie, to chyba był koń. Jedziemy do małpek?
Tak, jedziemy!
tak,
Gdzie Wilson?
Już wyjechał z dziećmi.
Co? Nie był gotów. Ten mały ciuchciak jest w gorącej wodzie kąpany.
Tam! Widzicie ją? To zwierzę ma długą trąbę zamiast nosa.
Co ty gadasz?
Ojej, miałem na myśli ogon.
A co one jedzą?
Um, y, jedzą... Um, banany!
<laughs> Nie wiem, gdzie on to wszystko mieści.
Dobrze, chodźmy nakarmić małpy.
Tak! A mamy dosyć siana?
One się nie żywią sianem. Jedzą głównie owoce. Teraz musisz szybko skoczyć do sadu po jabłka.
Zawsze możesz na mnie liczyć.
Dzięki, więc tam się spotkamy.
Tu zobaczycie małą żyrafę. Jest wielkości fasoli i mieszka w kieszeni u mamy.
Jaka znowu fasola? I niby gdzie ona ma kieszeń?
A niech to! Jak to było z żyrafami? Wiem, już pamiętam. A więc żyrafy chowają głowę w piasek.
To są strusie. Każdy to wie. Ty nic nie wiesz. Tak, chcemy wracać!
Chcemy innego przewodnika.
Innego przewodnika! Innego przewodnika!
Ale ja się dopiero uczę. Tak jak i wy. Przykro mi, że was zawiodłem.
Jesteśmy!
Dzięki, Zosiu.
Halo, Edziu, wykrywacz mi mówi, że mam zawiesić Zosię.
No nie, dlaczego?
Bo przewozi niebezpieczny ładunek.
<laughs> Chyba ciebie, Edziu.
<laughs> Zwariowana maszyna. Zabiorę ją do warsztatu na mały przegląd techniczny.
Hektor w świetnej formie, żadnych usterek. Nie chcę niczego przegapić. Olga, wszystko gra. Tak myślę. Może ten sygnał był trochę za cichy? Trzeba jej było powiedzieć.
Co ty tu robisz?
Wykrywam usterki. Z wentylatorów uchodzi ci para. Zgłoś się natychmiast na przegląd do warsztatu.
Serio? Ale to u mnie normalne.
Lepiej sprawdzić niż naprawiać. Nie chcemy więcej wypadków.
No tak, masz rację.
Ten kocioł jest w dobrym stanie, uwierz mi.
Ale Eulalia twierdzi, że jest gorący.
No oczywiście. On podgrzewa ci wodę.
Coś mi się zdaje, że Emilia trochę nadgorliwie szuka problemów.
Tak.
Najgorsze, że sprzęt jest przestarzały i nie warto inwestować w naprawy.
Um, Edziu, pani doktor, tak sobie myślę, że gdyby wykrywacz mówił, to nie zabierałby czasu Wioli.
Emilko, to świetny pomysł. Czas przebudować wykrywacz.
O, to ci się udało.
Nawet już wiem, czy jego głosu użyć.
Uwaga, uwaga! Żadnych usterek. Wszystko w najlepszym porządku. Woohoo!
Perfekto! Dziękuję. He? Zaraz! Zostałaś brzuchomówcą, czy co?
Właśnie, widzisz? Zdolniacha ze mnie.
Hmm.
Co może dzisiejsza technologia? <laughs>
Czy ktoś mnie słyszy? Wyciągniecie mnie?
Niestety, muszę pojechać po nową część.
Ja to mogę załatwić.
Ha, to nie takie proste. Ta fabryka jest daleko. Sam do niej nie trafisz.
O, z nawigatorem trafię do fabryki. Na pewno nie zabłądzę.
Cóż...
No proszę, Edziu.
No, zgoda.
Tak, haha!
trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem. trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem do satelity. Liczyłem osobiście. Dwa razy.
No tak. Dzięki. Nawigator jakoś dziwnie się zachowuje. Ten satelita chyba w ogóle nie działa.
Hmm.
Dobrze by było polecieć w kosmos i to sprawdzić.
Ja cię zabiorę.
Serio? Więc w drogę! trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem. Jesteśmy!
I co powiesz?
Hmm... Chyba jest do góry nogami. To nic poważnego.
Ustalam trasę. Proszę jechać na południe trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć rzutów kamieniem.
Świetnie, działa jak nowy. Teraz muszę szybko wracać do zajezdni.
Trzymaj się!
Hugo! No, nareszcie.
Cześć. Miałem kłopoty z nawigatorem, ale teraz już działa.
A, dobra robota.
Dziękuję. O, i mam tę część.
Na szczęście.
Zaraz podłączę. Jest! Zobacz, czy działa.
Znowu wolny!
Wilson!
Cześć, Koko. Czy to już ranek? Wygrałem?
Obudź się, Wilson! Jesteś spóźniony!
Co?
Już dawno powinieneś być w sortowni!
<gasps> O nie! Muszę tam szybko dojechać! Już jestem!
Niestety, Wilson, trochę za późno. Cezary pojechał za ciebie rozwieźć listy na odpowiednie stacje.
O nie! Bardzo cię przepraszam!
Poczta ze stacyjkowa jeszcze nigdy nie była spóźniona.
Ojej, co ja narobiłem?
A może sami rozdzielilibyśmy pocztę, a potem ja bym ją rozwiózł.
Całkiem dobry pomysł, ale sama nie wiem. To zabrałoby ci mnóstwo czasu.
Przecież to ja się spóźniłem i chcę wszystko naprawić. A jeśli się postaram, to na pewno się uda.
No cóż, chyba nie mamy nic do stracenia. No dobrze, mały. Spróbujmy.
Super. Tym razem na pewno nie zawiodę.
Nareszcie jesteś.
Udało się! Cała poczta dostarczona!
Dobra robota, Wilson. Cieszę się, że stanąłeś na wysokości zadania.
Przepraszam, że wszystkich zawiodłem. To się nie powtórzy. Obiecuję.
To dobrze. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyłeś.
Tak, Wiolu. Sen jest bardzo ważny.
Masz rację.
Jednocześnie.
A, dobra robota. Hm, bardzo wyrównany wyścig.
Koko i Hektor zdobyli odznaki dla najszybszej ciuchci. Hurra!
Istnieje odznaka dla najszybszej ciuchci, ale żaden uczeń jej nie zdobył, nawet Hektor.
Ty też nie?
Nie jestem kolejką pośpieszną jak Koko.
<laughs> Powinnaś spróbować.
Tak, musisz zapytać Wiolę.
O, może będę pierwsza.
By zdobyć odznakę, masz przejechać trasę w trzydzieści minut.
Zrozumiałam.
Do biegu. Gotowa? Start!
Hurra! Gnaj, Koko!
Jest biała Nikt nie gna.
i zielona! Tak jak ona!
Koko ruszyła z wielkim impetem.
Już niewiele brakuje.
Koko jest zmęczona. Jej prędkość maleje. Zostało jeszcze tylko pięć minut.
Dalej, Koko! Dasz radę!
Och, nigdy w życiu jej nie dogonię.
Jestem zmęczona.
Dalej, Koko! Niewiele brakuje.
Chyba już nie mam sił.
Dasz radę. Jest biała i zielona. Nikt nigdy nie gnał tak jak ona. Jesteś jedynym pewniakiem do tej odznaki. Gnaj, Koko! Gnaj, Koko, gnaj!
Zostały dwie minuty. Czas się kończy. Czy Koko się uda?
Jasne, że się uda!
Szybciej!
Koko, moje gratulacje! Jesteś pierwszą uczennicą, która zdobywa odznakę za szybkość.
Dobra robota, Koko.
Uuu, Nutka, wstawaj! Już czas ruszać do pracy!
A, jakoś źle się czuję.
Co ci jest?
Jestem zmęczona.
O, rety!
Lepiej sobie tu dziś zostanę. Ach, odpocznę i mi przejdzie.
Dobra, niech będzie. Powiem Wioli, żeby zawiadomiła Dunbara.
<laughs> Teraz nie będę musiała robić inspekcji.
Żadnych usterek. Żadnych usterek.
Hmm, powiedz dokładnie, co ci dolega?
Yy, jakbym zupełnie na nic nie miała siły. Nawet na to, żeby obracać kołami.
Cóż, jest jedna możliwość, ale to naprawdę rzadkie. Energię do silnika dostarcza koło zamachowe.
Zaczekaj. Tak, to to. Na pewno to właśnie mi dolega.
O, a czy to poważne?
Bardzo.
Biedna Nutka.
Podwiesić? Dlaczego nie mogę zostać na podnośniku?
Dlatego, że muszę ci zdemontować koła.
Moje koła?
A potem trzeba ci będzie wyjąć silnik.
Chcesz mi wyjąć silnik, ale...
To duża naprawa, więc musisz tu zostać na noc.
Mam tu zostać całą noc zupełnie sama? O rety, co ja narobiłam? O, Koko wróciła z tą częścią.
No dobrze, to zaczynamy.
Ojej.
Najpierw koła.
Nie!
Nie bój się.
Ale...
Morgan się tobą zajmie. Będzie dobrze.
Ale kiedy mnie nic nie jest?
Jak to?
Hmm, ja to zmyśliłam, żeby nie jechać z Buczkiem na inspekcję torów.
Och, Nutko, jak mogłaś? Wszyscy się tobą zajmujemy przez cały dzień.
Wszyscy się martwią.
Naprawdę mi przykro.
Zaczynamy!
Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas.
Po szynach tras
Gnamy w dal! Zdążyć na czas pasażerów wieść.
Taki jest
nasz każdy dzień! Ciuch, ciuch, ciuch.